Witamy Was serdecznie i zapraszamy na krótkie przedstawienie o naszym gimnazjum. Na pewno niepokoicie się, jak to będzie w przyszłym roku, ale postaramy się pokazać Wam, że nie ma się czego bać. Chcąc trochę przybliżyć Wam życie w naszej szkole, pokażemy Wam parę scenek. Zapraszamy na wizytę u pani pedagog.
Proszę pani, proszę pani!
Olu, co się stało?
Coś strasznego!
No ale co?
Mój chłopak ze mną zerwał, a do tego koleżanki się ode mnie odwróciły.
Olu, nie należy się z takiego powodu od razu załamywać.
Ale pani nic nie rozumie. Mój chłopak był idealny. Miał te swoje blond włosy i niebieskie oczy.
Znajdziesz sobie jeszcze wielu chłopców, całe życie przed tobą.
Ale on był wyjątkowy.
No dobrze, a dlaczego zerwaliście?
Dlatego, że napisałam mojemu koledze na Facebooku, że ładnie wyszedł. I do tego dodałam 3 buziaczki.
I tylko dlatego z tobą zerwał?
Ale on był idealny i na dodatek zerwał ze mną przez Facebooka.
Sama widzisz, że nie był ciebie wart.
Do końca życia będę sama. Zostanę starą panną.
Nie mów tak. Jesteś wspaniałą dziewczyną i do tego taką mądrą.
No może, ale koleżanki się ode mnie odwróciły.
Dlaczego?
Dlatego, że już nie jestem w związku na Facebooku.
Czyli one nie były uczciwe wobec ciebie. Sama widzisz, że zerwali cię tylko dlatego, że z nim byłaś.
No może, ma pani rację. Dziękuję.
Nie martw się, Olu, będzie dobrze.
Każdy z nas ma jakieś problemy. Na szczęście w gimnazjum możemy liczyć na pomoc i zrozumienie naszej pani pedagog. Jednym z przedmiotów, które będą dla Was w przyszłym roku nowe, będzie fizyka. Wbrew pozorom jest to ciekawy przedmiot, ale o tym już przekonacie się sami. No dobrze, do odpowiedzi poproszę Darię.
Ale czemu?
Bo nie ma dżemu. Dobrze, powiedz mi, co to jest pęd?
Pęd? Pęd to... no nie wiem, ale mogę podać bardzo dobry przykład.
Dobrze, podaj.
No ostatnio jechaliśmy z rodzicami na wycieczkę i mój tata jechał samochodem i on jechał strasznie szybko. I właśnie moja mama krzyczy tak, nie pędź tak. No i to jest właśnie...
No, wiesz, nie znałam jeszcze takiej interpretacji. Powiedz mi, jaki jest twój ulubiony wynalazca?
Edison.
Dlaczego?
No bo gdyby nie on, to nadal oglądalibyśmy telewizję przy świeczkach.
Co z was wyrośnie? Nie wiem. Powiedz mi, jak powstaje światło?
No, na przykład poprzez wodę.
Na przykład?
No, umyć okna.
Daria, nie rób sobie żartów. Wiesz, że odpowiadasz na ocenę. Powiedz mi, co to jest półprzewodnik?
Półprzewodnik to... O, już wiem. To taki człowiek, co przewodzi wycieczkami na pół etatu.
Daria, czy chcesz zdać maturę do następnej klasy? Dobrze, ostatnie pytanie. Powiedz mi, dlaczego pierw widzimy błysk, a później słyszymy grzmot?
Jakie to proste. Przecież oczy mamy bliżej niż uszy.
Siadaj, jedynka. Widzimy się na zajęciach wyrównawczych. Jak widzicie, trzeba uczyć się na bieżąco. Ale nie bójcie się, materiału nie jest dużo. Na języku polskim będziecie omawiać bardzo ciekawy sposób lektury. Oto fragment Krzyżaków Henryka Sienkiewicza. Pasowanie na rycerza. Zapraszamy na mały pokaz.
Waszej miłości, Ojcze Świętobliwy, przedstawiam tego oto wybornego giermka i proszę waszą wielebność o przyjęcie jego pobożnych ślubowań, by godnie mógł wstąpić w stan rycerski.
Wysłuchaj, o Panie, naszej modlitwy i łaskawie swoim majestatem pobłogosław ten miecz, który Twój sługa podniesie, aby bronić Kościoła, wdów i sierot oraz wszystkich Twoich sług dla obrony przed tymi, co sieją strach i śmierć.
Czy pragniesz więc przyjąć rycerski stan w imię Pana i sprawować jego postanowienia wedle powyższego tekstu?
Chcę. Ja, Zbyszko z Bogdańca, przysięgą zobowiązuję się przestrzegać regułę rycerską na tę świętą Ewangelię, której dotyka.
To pobożne wyznanie niech będzie początkiem wszelkich łask Bożych Tobie potrzebnych.
Przyjmuję cię do grona rycerskiego.
Odrzuć wszelkie diabelskie pokusy, bądź czujny i wierny Chrystusowi oraz zawsze godny pochwały. Obyś nigdy nie użył miecza w niesłusznej sprawie i ran nikomu nie zadał.
Amen.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ite, missa est.
Deo gratias.
Jak widać, odrabianie lektur szkolnych wcale nie musi być nudne. Nowym przedmiotem będzie dla Was EDB, czyli Edukacja dla Bezpieczeństwa. Na tej lekcji nauczycie się, jak zachować się m.in. podczas pożaru, powodzi i w innych trudnych sytuacjach. Nauczycie się również, jak ratować ludzkie życie, na przykład poprzez bandażowanie.
Cisza! Lekcja się już zaczęła! Co to ma znaczyć? Za karę będę całą lekcję pytał. Maciek, do odpowiedzi.
No nie, ale czemu, dlaczego właśnie ja? Ma pan 20 innych osób. Może weźmie pan moją siostrę, ona na pewno jest chętna.
Jak chcesz, to mogę ci od razu wpisać jedynkę i możesz siadać.
No, dobra, spróbuję. A wie pan, jaki jest największy komplement dla garbatego?
Nie, jaki?
Równy z siebie gość.
Dobra, skończmy już te wygłupy. Powiedz mi, jakie tętnice ma w ciele człowiek?
O głowie.
Zuzia, co ty robisz?
Tak? A mnie dzisiaj strasznie głowa boli.
Pomożesz to pani pedagog?
Nie, nie, wytrzymam.
A więc Mietek nie wiesz?
Nie.
No dobrze, to z czego można zrobić prowizoryczną noszę?
No może pan na przykład sobie wziąć dwie pary spodni, złączyć, albo ewentualnie wyrwać drzwi. Albo na przykład wytargać za włosy.
No, to ci się nie udało. Zuzia, podejdź proszę do blata. Mikołaj, pokaż nam tu wszystkim, jak wykonuje się chwyt Hauteka. Co ty robisz? Wyrwie się włosy!
Po co jej?
Mikołaj, ostatnia szansa. Pokaż, jak prawidłowo, powtarzam, prawidłowo obandażyć poszkodowanego.
Jak widzicie, jest to bardzo pożyteczny przedmiot, szczególnie jeśli chcemy coś zabandażować. Jeśli ktoś marzy o karierze lekarza, będzie musiał pilnie uczyć się biologii.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Proszę wyjąć podręczniki. Przypominam, że dzisiaj pytam się o ptakach.
No dobrze, poproszę Olę.
No nie, a nie może pani Pawła?
Olu, nie przeszkadzaj. Olu, powiedz mi, co to jest?
Szkielet.
No dobrze, ale czego?
Zwierzęcia.
Ale jakiego?
No nieżywego.
Olu, nie rób sobie żartów.
No ale źle powiedziałam.
To szkielet ptaka, a konkretnie kukułki. A wiesz, czemu kukułki nie budują gniazd?
Pff, jakie to proste, przecież mieszkają w zegarach.
Olu, nie wygłupiaj się. Dam ci ostatnią szansę. Powiedz mi, co to za zwierzę?
Ptok.
Olu, nie mówi się ptok, tylko ptak. A wiesz, jak się nazywa?
Papuga?
O, chyba nic z tego nie będzie.
Ale proszę pani o ostatnią szansę.
No dobrze. Powiedz mi, co wiesz o bocianach?
Bociany to bardzo mądre ptaki. Odlatują, gdy tylko rozpocznie się rok szkolny.
Przykro mi, Olu, siadaj, dostajesz niedostateczną.
Niestety, my nie możemy odlecieć do ciepłych krajów. I zanim wyruszymy w wymarzoną podróż, będziemy musieli podróżować na mapie, na lekcjach geografii.
Dobrze, poproszę. No dobrze, niech będzie Karolina.
Tak, nareszcie zdobędę kolejną dobrą ocenę.
Pokaż mi, gdzie leżą Azory.
Oczywiście na Oceanie Atlantyckim, na zachód od części Europy i Afryki i na wschód od Ameryki Północnej i Środkowej, niedaleko basenu zachodnioeuropejskiego. A wie pani, że nazwa Azory pochodzi z języka portugalskiego i oznacza jastrząb?
Dobrze, nie trzeba było mówić, wystarczyło tylko pokazać.
Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać.
Dobrze, gdzie leży Wyżyna Tybetańska?
To chyba za trudne. Żartowałam. Oczywiście w Azji, na północ od Himalajów i na południe od Kunlun i Tien Shan.
Dobrze. Ostatnie pytanie, uważaj, bo będzie trudne. Powiedz mi, gdzie leży Sri Lanka i jak nazywa się jej stolica?
Sri Lanka leży na południe od Półwyspu Indyjskiego, na zachód od Andamanów, Nikobarów i Morza Andamańskiego i na wschód od Lakshadweep i Malediwów, a jej stolica to Sri Jayawardenepura Kotte.
Ślicznie, naprawdę ładnie. Jak dobrze, że mogłam spytać kogoś, kto wkłada choć trochę wysiłku w naukę. Dostajesz szóstkę.
Dziękuję pani.
Nasi WF-iści z utęsknieniem czekają na nowych sportowców. Zobaczcie, jak wygląda przykładowy trening.
Zbiórka! Dzisiaj będziemy doskonalić przewrót w przód. Graczyk, gdzie jest biała koszulka?
No, w sklepie.
Ha, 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 ty to jesteś śmieszny, po prostu boki zrywasz. Popatrz na mnie, ja mam białą koszulkę, nie to co ty.
Mnie nie jest potrzebna biała bluzka. Ja mam siłę. Lewy biceps nazwałem buła, a prawy nazwałem spóła. Podskoczysz mi?
Ja bym nie podskoczył, zobacz, podskoczę. I co? Powiem ci jeszcze jedno, żyję na krawędzi. Wczoraj, jak mnie mama poprosiła, to przyniosłem kwiatka. W doniczce. Z ziemią oczywiście.
Dobra, skończmy już te wygłupy. Graczyk do materaca. No brawo, no brawo, no super. Dzisiaj to będzie zawodnik, szósteczka. Kujon do materaca. No, co to miało być? Jedynka.
Taki siłacz, a nie umie zrobić przewrotu.
Nasza szkoła ukochana, do niej chodzę co dzień z rana. Szkoła, nasza szkoła. Nic tutaj trudnego nie ma, tylko mata, fiza, chemia. Szkoła, nasza szkoła. Nowa klasa, nie bój się, każdy człowiek miły jest. Szkoła, nasza szkoła. Dobrze zawsze na bieżąco, egzamin zaśpiewają co szkoła, nasza szkoła. Prezentów dużo jest, bo to bardzo ważna rzecz. Szkoła, nasza szkoła. Na poprawę zawsze czas, 2 tygodnie to jest maks. Szkoła, nasza szkoła. Rok ci minie bardzo szybko, u nas nigdy nie jest przykro. Szkoła, nasza szkoła. Na zabawę zawsze czas, dyskoteki są nieraz. Szkoła, nasza szkoła. Nie bo wielu zmagań trudów, nikt nie umrze tutaj z nudów. Szkoła, nasza szkoła. Mamy komputery, w każdej klasie są bajery. Szkoła, nasza szkoła. Są tu nasi przyjaciele, każdy ma ich tutaj wiele. Szkoła, nasza szkoła. Koleżanki radosna, atmosfera jest radosna. Szkoła, nasza szkoła. Koleżanki i koledzy, przywitamy was jak należy. Szkoła, nasza szkoła.
Chcielibyśmy serdecznie zaprosić wszystkich szóstoklasistów do naszego gimnazjum, które, jak widzicie, jest miejscem nie tylko do nauki, ale również dobrej zabawy.
Do zobaczenia w przyszłym roku!